Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Natalia Najka, jak to woli. Kochani, nie sądziłam, że zajdę do tego momentu w swoim życiu, że będę tutaj w tym miejscu siedzieć i nagrywać dla Was właśnie ten oto filmik. Mianowicie o tym, że skończyłam nowennę pompejańską. Ja jestem sama w szoku. Kochani, przypominam, że można wspierać mój kanał, można uzyskać za to przeróżne bonusy. Linki macie w opisach, tam jest wszystko opisane. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy wspierają mój kanał. Pozdrawiam serdecznie pana Dawida, który również wspiera mój kanał. Pozdrawiam w ogóle serdecznie wszystkich wspierających. Kochani, przechodząc do rzeczy, ja nie wierzę w to dlatego, że ja się rękami i nogami zapierałam, żeby w ogóle nigdy w życiu nowenny pompejańskiej nie odmówić. Ja byłam tak przerażona, dlatego że czytałam o tym przeróżne artykuły czytałam na ten temat, przeróżne świadectwa ludzi, którzy mówili, że jak odmówili pompejankę, to po prostu ich czasami życie wyglądało dosłownie do góry nogami, było totalnie tak odwrócone, tak totalnie inaczej wyglądało. Jedni pisali, że stracili pracę, inni, że partnera, jeszcze inni, że na przykład ktoś zmarł i po prostu ja byłam przerażona. Naprawdę ja byłam istnie przerażona. Jeszcze tutaj pamiętam, mnie bardzo dużo ludzi zachęcało do tej nowenny pompejańskiej. Czy to moja mama, czy to właśnie moi znajomi, czy to bliżsi, czy dalsi, czy to w ogóle jacyś widzowie mi pisali, no, że właśnie u nich w życiu ta pompejanka zdziałała cuda. I ja mówię, że ta nowenna pompejańska to jest w ogóle ostatnia rzecz, na którą ja po prostu pójdę, nie tak już po prostu. Natomiast później pamiętam, mój znajomy Marek, którego serdecznie pozdrawiam, zachęcił mnie do tego, żeby przez 10 dni chodzić na mszę i przez 10 dni właśnie również w tych samych dniach modlić się różaniec. No i jakoś tak wyszło, że ja te 10 dni zakończyłam i mówię, ja bym poszła w coś lepszego i zaczęłam odmawiać nowennę pompejańską. Natomiast nowennę pompejańską odmawiałam w intencji takiej, która myślę, że jest w większości z Was znajoma, bo często o tym mówię, co jest moim największym marzeniem, o czym marzę i o czym się bardzo, jakby o co się najczęściej modlę i do czego dążę. Natomiast cel był jeden, w sensie intencja była jedna, bo tylko jedną intencję można wtedy zawrzeć właśnie w tej nowennie pompejańskiej, czyli przez 54 dni, 3 różańce dziennie modliłam się właśnie tylko w tej jednej intencji. Myślę, że się domyślacie. Natomiast kochani, zaczynając, chodzi o to, że mi znajomi bardzo, ale to bardzo mówili, jakie oni mieli akcje. Na przykład mój w ogóle tam taka osoba jedna z rodziny powiedziała, że w ogóle po nowennie straciła pracę. Moja znajoma, taka, którą znam w sumie chyba z 12 lat, ona powiedziała, że zostało jej praktycznie 8 dni do końca odmówienia całej nowenny pompejańskiej i nagle jej brat zmarł śmiercią tragiczną. Później inna dziewczyna opowiadała mi, że miała takie sytuacje, że nagle traciła nadzieję na wszystko, ciągle tylko tak jakby się poddawała, po prostu, no... Bo wiecie, tu chodzi o to, że ten szatan nie znosi tej modlitwy, szatan nie znosi Maryi, nie znosi w ogóle modlitwy Zdrowaś Maryjo, nie znosi w ogóle różańca. Więc dlatego ten szatan robił wszystko, żeby powywracać w naszych głowach podczas odprawiania tej nowenny pompejańskiej. Natomiast oni jak to odmawiali, to oni mi mówili, no, że im się udało i jak czytam świadectwo, to właśnie większość ludzi właśnie miała tak, że ta prośba, o którą prosili Maryję, została spełniona.
No ja mówię, ja się modliłam w tej intencji, której myślę, że wy wiecie. Dobra, ale kochani, już do rzeczy. Ja miałam, powiem szczerze, sinusoidę. Działy się rzeczy, po których bym się nie spodziewała. Tutaj sobie wszystko rozpisałam, żeby o niczym nie zapomnieć, ale pewnie będzie tak, że i tak zapomnę. Natomiast większość rzeczy tych najważniejszych właśnie sobie zapisałam. I teraz, kochani, uprzedzam, że to może nie być po kolei. Ja prowadziłam pamiętnik. Ja w tym pamiętniku tam co nieco zapisywałam i starałam się z tego pamiętnika właśnie tutaj to wszystko wypisać. Natomiast ja prowadzę pamiętnik tak dosyć niezbyt dobrze prowadzę pamiętnik, bo powinno, ja kiedyś pisałam pamiętnik na przykład co 2 dni, a teraz piszę raz na tydzień, dlatego jest to tak nie po kolei, może to tak być później, no dobra. W każdym razie, kochani, zaczęło się od tego, że w ogóle ja nowennę pompejańską zaczęłam odmawiać w pracy. Chodziło o to, że ja sobie na słuchawkach włączyłam nowennę pompejańską, bo właśnie z tym znajomym tak doszliśmy do wniosku, że ja to zacznę odmawiać. No i właśnie tak zaczynałam, bo później jak już wdrożyłam się, jak już właśnie tak jakby się, nie wiem nawet jak to powiedzieć, przywiązałam do tego różańca, bo w ogóle ja mam zawsze na ręce różaniec, to chodziłam nawet po ulicy i ja wtedy właśnie też odmawiałam. Tak, to były różne sytuacje, że na przykład byłam wtedy na mszy, to też właśnie wtedy odmawiałam tam w kościele nowennę pompejańską. W sumie mój przedostatni dzień nowenny pompejańskiej wyglądał tak, że poszłam do kościoła i to był pierwszy piątek miesiąca, to było teraz w piątek, no tydzień to praktycznie temu. I zaszłam do kościoła, poszłam jeszcze do spowiedzi, no i wchodzę jakby do ławki, nie? I był Najświętszy Sakrament i ja zaczęłam się modlić. Modliłam się tajemnicę radosną i kochani, tak mnie zemdliło, że ja myślałam, że ja nie wytrzymam. Starałam się z całych sił wytrzymać ten ostatni po prostu, to tam była ostatnia dziesiątka i ja nie dawałam rady, kochani, ja miałam ochotę się położyć w tym kościele. No ostatecznie było mi tak słabo, wiecie, takie mroki miałam przed oczami, po prostu ja tego nie miałam ponad rok, bo ja zawsze w kościele słabam, a teraz cały rok tego nie miałam i nagle się to właśnie wtedy stało, nie? No ostatecznie dałam radę wtedy dojść do końca, no ale zaczynając od początku, bo tego nie sączę. Słuchajcie, na początku były sytuacje w ogóle z całym tym karaczanem i z całym wykopem. Dostawałam właśnie wtedy przeróżne groźby, jakieś takie, że mnie ktoś tutaj zgwałci, że tutaj ktoś na mnie chce wylać kwas siarkowy. Dostawałam w ogóle pogróżki, że mam w ogóle z domu nie wychodzić, że mi wybiją okna. Dostawałam przeróżne właśnie paczki. Paczki takie, wiecie, z saunami, właśnie z, jak się to nazywa, kafelkami, za które później przyszło, bo później napisał do mnie prawnik i ten prawnik jakby broniący tej, prezentujący tą firmę z tymi kafelkami, właśnie napisał, że mam to właśnie zapłacić razem ze swoim tatą, bo inaczej sprawa pójdzie do sądu. Ostatecznie poszłam z tym na policję, policjant się dosłownie z tego zaśmiał, bo prowadzone jest jakby śledztwo. Natomiast był jakby w tym wszystkim zamieszany taki pan J, nie będę mówić tutaj jego imienia i nazwiska, bo nie wiem, czy to czasem nie jest fake, to jest bardzo możliwe, że to jest fake. Natomiast <laughs> chodzi o to, że ten pan J, on wysyłał mi wiadomości i screeny z Karaczana i z Wykopu z tego, co mnie czeka. I jakby byłam przez pewien czas jakby utożsamiana z tym, co mnie czeka w przyszłości i na co mam uważać. No i wszystko to, co on właśnie mówił, to się powoli tak jakby powolutku spełniało. Także pozdrawiam serdecznie pana J. Ja nie wiem, my chyba trochę weszliśmy w taki konflikt na e-mailu, nieważne, nieważne. Natomiast to był jakby gościu, który też właśnie brał tam udział na tym Karaczanie, na tym wykopie. Ja nie wiem, nie zagłębiam się w te informacje. Lecąc dalej. No i właśnie mówię wam, że później sprawa trafiła na policję, dlatego że pewnego dnia byłam z koleżanką sobie na kawie i jak gdyby nigdy nic, dzwoni do mnie policjant i mówi mi, znaczy przedstawił się jako policjant i mówi mi, że mam się zgłosić na komisariat i mam tam przyjść. I ja takie, że co ja zrobiłam, nie? Bo to była moja pierwsza myśl, no, ale ja mówię, przecież nic nie zrobiłam. Na co przychodzi, co to czego i na komendzie okazało się, że właśnie ten pan J wysłał na komendzie właśnie, na komendę właśnie e-mail z tym, że właśnie i pani Najka, czyli ja jestem nękana, no i tam były dokładne dane podane do mnie, no i jakoś tak no, ostatecznie się skończyło. Natomiast ten numer, wiecie, pan z policji miał z innego źródła niż właśnie ci ludzie z wykopu, bo nikt mojego numeru prywatnego nie ma, więc najwidoczniej dobrze go bronię, że nie ma nikt mojego numeru prywatnego, bo ja mam taki numer jakby ogólny, ten 739 czy 793 i tam jest ten numer, na który można wysyłać paczki, ale to jest taki numer ogólny, na który nie da się do mnie zadzwonić, bo mam cały czas ten telefon inny wyłączony, bo mam dwa telefony. No i ostatecznie właśnie ja byłam wtedy zdziwiona, bo jakby w pewien sposób chciałam zgłosić to na policję, ale nie miałam odwagi. I nagle ni stąd, ni zowąd Pan Bóg mi zsyła numer policjanta, który do mnie dzwoni. Ja byłam w szoku. No takie rzeczy się po prostu nie zdarzają, żeby jakby ktoś z tych właśnie ludzi, którzy cię prześladują, sam cię zgłosił znaczy sam siebie zgłosił jakby i tych innych na komendę. Ostatecznie sprawa jest bardziej zagmatwana. Później były w ogóle sytuacje w tym samym pierwszym tygodniu, że miałam rozmowę ze Spysińskim. Ja ze Spysińskim chciałam wiecznie porozmawiać, natomiast się nigdy nie udawało. Rozmowa szła bardzo dziwnie. Oczywiście cały czas po prostu łapał mnie za język. Cokolwiek bym powiedziała, to tylko czyhał na moje jakieś drobne potknięcie, żeby mi to wytknąć. Także trochę przykro, jestem zawiedziona tą rozmową ze Spysińskim. Myślałam, że z nim da się rozmawiać bardziej normalnie, bardziej śmiesznie, a widać, to był taki, jak to mi widzowie później pisali, oni są zawiedzieni właśnie zachowaniem Spysińskiego, że potraktował mnie jak najgorszą babę, że tylko łapać mnie trzeba za słówka drobne i zmieniać kontekst mojego całego zdania. Także no. Natomiast później, jakoś mnie dłużej, później miałam rozmowę z Dominikiem Bossem i teraz słuchajcie, Dominik Boss to jest ziomek, którego ja szanuję, ja go znam z internetu, wiecie, znaczy znam go, prywatnego nie znam, natomiast chodzi o to, że oglądałam go kiedyś, jak on był jeszcze całym tym, a więc. I ja go właśnie stąd kojarzę. Później go przestałam oglądać, a później wreszcie nagrał o mnie filmik i mi się o nim przypomniało. No i właśnie ja przez jakieś dobre, dobre 2 lata, znaczy no może bez przesady, przez rok, modliłam się o to właśnie, żeby znaleźć kogoś, jakiegoś influencera, który potraktuje mnie normalnie, który normalnie ze mną porozmawia, który poprowadzi jakby normalną rozmowę, czy to wywiad, czy co to tam, żeby po prostu w pewien sposób uwierzyć w to, że jednak dobrzy influencerzy istnieją. No i mimo, że Dominik ma naprawdę przeciwne poglądy do moich, przynajmniej z tego, jak on się reprezentuje, ja tam uważam, że my nie mamy aż tak bardzo przeciwnych poglądów. Ja bym z nim kiedyś chciała właśnie wyjść na kawę, albo jeszcze raz poprowadzić jakąś taką rozmowę, ale chociaż tak prywatnie. Ja nie wiem, czy on by się na to zgodził. No mniejsza o to, bo on to może <laughs> widzieć, to później będzie wiocha. No ale dobra, chodzi o to, że byłam pozytywnie zaskoczona rozmową z nim, także ja do dzisiejszego dnia mam wielki szacun do Dominika. Fajnie, że mnie tak dobrze potraktował, nie tak z góry, nie tak oceniając mnie, bo okej, Dominik ma swój humor, ja też mam swój humor, ale mi się wydaje, że my byśmy się prywatnie jakby dogadali. Dobra, dalej, kochani. To był w ogóle czas, całą tą nowennę pompejańską, całą, te 54 dni, że ja praktycznie non-stop wychodziłam z domu. I teraz chodzi o to, że ja, wiecie, ja wychodzę z domu, ale to wiecie, to jest praca, to jest, nie wiem, odebranie mojego brata z przedszkola, nie wiem, coś takiego, wiecie o co chodzi, że to po prostu takie wyjścia w konieczności do sklepu, na miasto i to jest tyle. A kochani, ja przez tę nowennę pompejańską byłam może 80% czasu poza domem. Czy to jakiś wyjazd do Warszawy, czy to do Wrocławia, czy to do Wałbrzycha, czy to do Krakowa, czy to do Katowic. Ja praktycznie był taki jeden tydzień, gdzie ja byłam 4 dni z rzędu w Katowicach. Ja tylko wracałam do domu się przespać i nazad wracałam do Katowic. I nie, z nikim się tam nie spotykałam w celu kręcenia, bo z żadnym facetem przez ten cały okres jakby nie kręciłam. W ogóle żaden facet mi się nie spodobał podczas całej tej nowenny. Ja nie wiem, co się dodzieje. I to były spotkania, nie dość, że to z jakimiś obcymi ludźmi, czy to właśnie z jakimiś bliższymi osobami, które na przykład znam już, nie wiem, z 2 lata, z rok i po prostu ciągle coś się działo. To był naprawdę intensywny czas pod względem wyjść z domu. Natomiast, kochani, następna sprawa, jak już mówimy o kręceniu, w pewnym momencie zablokowali mi Tindera i w ogóle ja tego Tindera zrobiłam, ja nie wiem, no dajmy przykład, to był jakby środek tygodnia i oni mi go zablokowali zaraz przed weekendem. To po prostu, kochani, ten Tinder nie przetrwał mi 3 czy 4 dni. Oni go zablokowali i zablokowali mi go i tam napisali, że ja nie przestrzegam regulaminu i że niby pod kogoś się podszywam. I kochani, tutaj pewnie podejrzewam, że chodzi o to, że ja podszywam się pod Najkę, a ja jestem Najką. Najka podszywa się pod Najkę. Natomiast zwrócili mi go ten Tinder jakoś po 2 tygodniach, coś takiego, nie wiem. No, dalej, kochani. Później w pewien sposób zablokowali mi konto Najka 2, to konto te luźno tam na TikToku i chodzi o to, że zablokowali mi za filmik, który był nagrywany na początku czerwca i to było mianowicie to, że zablokowali mi to za filmik, że niby tam było zagrożenie życia, że polałam się wodą, w sensie był taki trend, że I'm thirsty i się lało kogoś wodą i tak jakby ta osoba później mówiła, że już jest jakby napełniona, że już jest wystarczająco pełna wody, no napełniona, spełniła swoje te, nie, czekajcie, dobra, wiecie o co chodzi, chodzi o nawodnienie, o tak, dobra, dalej. W tle moje rodzeństwo się bawi, wybaczcie. Później były w ogóle sytuacje, że Omzrik znowu pisał o mnie tam jakieś głupoty wyssane z palca. Oczywiście oni tak manipulują tym, co ja gadam, że to po prostu w głowie się nie mieści. Naprawdę to się w głowie nie mieści i tam ciągle były właśnie jakieś też sytuacje, po prostu się żygać chciało. Ja nie wiem, podczas tej nowenny oni chyba z 2 razy, podczas tej nowenny oni chyba 2 razy napisali o mnie jakiś stek bzdur.
Później w ogóle to bardzo dziwne, natomiast, no wiecie, miałam te wyjazdy ciągle do Warszawy, do Wrocławia, do Krakowa i miałam, kochani, moment, w którym naprawdę przypływ gotówki miałam i to naprawdę, że po prostu ja byłam w szoku, że udało mi się aż tyle po prostu zarobić, po prostu tyle pieniążków, że po prostu mogłam sobie na więcej rzeczy pozwolić, bo tak naprawdę miałam jechać tylko i wyłącznie do Warszawy, a udało mi się zajechać jeszcze do 4 praktycznie innych miast. No. Dalej, kochani, było tak, że wreszcie, bo ja od dłuższego czasu zastanawiałam się nad tym, żeby właśnie zacząć jakby nagrywać znowu content religijny na TikToku i udało mi się zrobić nowe konto, mianowicie Religijna Najka. Ten konto jest bardzo fajny, jeszcze się trzyma, 3 tygodnie się już prawie trzyma, jest, czy 2 tygodnie, bardzo fajne jest, podoba mi się, bo tam mogę mówić w taki sposób, jaki chcę. Natomiast znalazłam również, co jest bardzo niemożliwe na TikToku, znalazłam taką jedną Julkę, która jest moją inspiracją, nie będę mówić sobie tutaj, jak się nazywa, bo nie pamiętam, jak się nazywa tam, jej nazwy, no mniejsze. Teraz wracając, kochani, do nagrywania, słuchajcie, następna sytuacja była taka, że miałam ostre problemy z telefonem. Słuchajcie, mój telefon to jest Honor 9. Mam go od czerwca rok temu, czyli praktycznie, no rok temu, nie? W 2021 go zakupiłam. Kochani, i on się mi tak zaczął zacinać podczas tej nowenny, ja nie umiałam czasami nawet zwykłego zdjęcia zrobić. On mi się zaczął resetować, bateria padała tak, że trzeba było telefon ładować 3 razy, po prostu cuda nie dziwy. A jeszcze lepsze było to, że w drugim tygodniu właśnie odprawiania tej całej nowenny, może no to było jakoś półtorej tygodnia rozpoczęcia, no, chciałam nagrać filmik, taki, o którym mnie wiele osób prosiło, mój znajomy ten Marek właśnie też chciał, żebym go nagrała, mianowicie filmik o aborcji i o tym, jakie to niesie ze sobą konsekwencje, co tam później się dzieje, jak to się w ogóle dokonuje, no. Ja już zrobiłam nawet taki filmik nie religijny, tylko taki zwykły z faktami, które właśnie znalazłam na różnych w różnych artykułach właśnie z medycyny i właśnie nawet z polityki. Natomiast, kochani, chodzi o to, że nagrałam filmik. Ten filmik miał 19 minut w sumie. Natomiast tak, wsadzam go do aplikacji, w której montuję filmiki. Ja montuję filmy w InShot na telefonie. I kochani, wsadzam to właśnie do tej aplikacji. Kochani, odpalam to, chcę montować i nagle chodziło o to, że dźwięk jest opóźniony jakieś 2 sekundy od tego, jak ja ruszam ustami. Ja miałam dość, kochani, cały filmik 20-minutowy poszedł się walić. Ja nigdy nie miałam takiej akcji. Ten szatan tak bardzo nie chciał, żebym ja nagrała ten filmik, że miałam podobne sytuacje jak ksiądz Glass, bo ksiądz Glass też miał właśnie sytuację tam, że coś mu się laptop zepsuł, że coś tam jakieś filmy poszły, po prostu naprawdę cuda nie dziwy. Cuda nie dziwy, po prostu ja nie wierzyłam w to, co się dzieje, naprawdę. Później w ogóle zapomniałam nawet hasła do telefonu, to był w ogóle już całkowity hit. Straciłam dostęp do swojego telefonu, ostatecznie tak zadzwoniłam do mojego kumpla Marka, zaczęliśmy tak gadać, że się uspokoiłam, że się przemodliłam jeszcze i na szczęście ostatecznie udało się właśnie go złapać, ten mój telefon tak na dobrą drogę. W ogóle chodzi mi tu pająk i się rozkojarzam. Dalej, kochani, Jak już mówiłam, miałam wyjazd do Warszawy. Wyjazd do Warszawy był 2 sierpnia, czyli to praktycznie było no, 2,5 tygodnia po rozpoczęciu nowenny, bo nowennę rozpoczęłam 11 lipca. I kochani, ogólnie miał tam być mój znajomy właśnie ze mną, mój znajomy właśnie miał być jakby jako moją ochroną taką prywatną, jako mój znajomy, miałam się tam z nim widzieć i on właśnie zaoferował, że będzie mnie tam jakby bronił, gdyby mi się coś działo, bo pewnie kojarzycie sytuację z tym, że ktoś mnie polał kawą. No też w ogóle naprawdę cuda, nie dziwię, ale to było jeszcze przed nowenną. No i właśnie od tego momentu oni mi jak zaczęli mi grozić, to właśnie mój znajomy powiedział, że tam właśnie będzie. Natomiast ja się 3 czy 4 dni przed wyjazdem dowiedziałam, że on jednak nie może przyjechać, że nie dostał urlopu z pracy. I skończyło się to tak, że ja na spotkanie w Warszawie z widzami szłam dosłownie zdygana i zesrana w majtki. Naprawdę, ja byłam tam ze swoją siostrą, to było pod Pałacem Kultury, ale ja się bałam jak nigdy dotąd. Kochani, jakie moje było ogromne zdziwienie, gdy ja przychodzę, patrzę, a tam policja i ta policja podchodzi do mnie i oni się mnie pytają, czy to pani tutaj organizuje spotkanie, czy pani jest Najką, a ja dalej taka zdygana, bo nie wiedziałam, co się dzieje. A oni powiedzieli, że oni tu przyjechali do mojego bezpieczeństwa. I kochani, oni jakby tam byli ze mną. I ja nie miałam się czego bać. W sumie przyszło tam na spotkanie 120 osób, policjantów było praktycznie chyba 12 czy 11, nie wiem, ktoś mi to mówił liczbę, ale ja to mam taką pamięć, że zapomniałam. Następna sytuacja była jeszcze właśnie zaraz pierwszy dzień, jak byłam w Warszawie. Okazało się, taka dziwna sytuacja była, że dowiedziałam się czegoś potężnego, czegoś niemałego, o jednej właśnie rzeczy związanej z moją rodziną. Natomiast to jest właśnie taka rzecz, której tutaj no z żalem mówię, że nie mogę tego powiedzieć. Natomiast to jest tak jakby szczęśliwa wiadomość, nikt nie umarł, tylko wręcz odwrotnie. Także bardzo, bardzo fajnie, natomiast nie mogę tego powiedzieć. Dalej, kochani, była sytuacja, to było jeszcze chyba przed Warszawą. Mianowicie napisał do mnie na Instagramie taki jeden gościu, który powiedział, że liczy na spotkanie ze mną. I naprawdę to wyglądało creepy, bo ten gościu mi mówi, że bardzo mu zależy na spotkaniu ze mną, że on mi nie chce nic zrobić, on nie chce się w ogóle ze mną umówić na żadną randkę, ani nic, po prostu chce się ze mną spotkać, ale to jest tak ważna sprawa, że on nie chce o tym pisać. No i ja się z nim ostatecznie spotkałam, spotkaliśmy się w takim miejscu, <laughs> że no w ogóle byłam <laughs> tak zdygana, że <laughs> cuda nie dziwię. Ja miałam w kapsie coś, czego chyba mieć nie powinnam. Znaczy, to nie jest... Co ja w ogóle gadam? Chodzi o to, że na spotkanie z kimś zabrałam coś dla ochrony, no tak to powiedzmy. Natomiast, kochani, wracając, ten gościu wyszedł ze mną na obiad i chodziło tylko i wyłącznie o to, jak on to powiedział, że on się chciał ze mną spotkać, żeby dostać gram nadziei. Ja tego nie rozumiałam, o co jemu chodzi. Natomiast on mi później wytłumaczył, że to jest ziomek, który ma chyba 28 czy 29 lat I on nie wierzy w to, żeby takie kobiety jak ja żyły. I on się chce ze mną tylko i wyłącznie spotkać po to, żeby doznać takiego powera, bo on jest wierzący, praktykujący, miał też swoje zawirowania, ale że potrzebuje takiej garstki nadziei, żeby po prostu dzięki temu znowu tak zbliżyć się do tego wszystkiego, żeby nie wątpić w to, że kiedyś znajdzie właśnie żonę, że po prostu najwidoczniej teraz ma taki czas, że jest samotny. Ale ja dałam jemu nadzieję, nawet nie macie pojęcia, jaki on by był mi wdzięczny, tylko za to, że ja się z nim spotkałam i pogadałam. My gadaliśmy o głupotach, naprawdę, w sensie na spotkaniu, wiecie, poruszyliśmy temat jakby wiary, czystości, ale ja byłam w szoku, ten ziomek był tak zachwycony tym, że ja się z nim spotkałam, bo on mnie kojarzył właśnie z TikToka i w ogóle najlepsze jest to, że pamiętam jeszcze był taki okres, co w ogóle tego się w ogóle nie spodziewałam, bo wybił się mój stary filmik z początku, ja nie wiem, czy to był maj, czy czerwiec, i chodziło o to, że ja zadałam takie pytanie retoryczne, czy ja muszę być testowaną osobą przed ślubem w łóżku, czy jakby jestem rzeczą. I ludzie odpowiadali tak. I pamiętam też, tam było masa filmików na mój temat. Naprawdę był taki tydzień, że praktycznie ciągle dostawiałam nowe wiadomości i dziennie powstawało, kurczę, po 30 filmików dzień w dzień, że ludzie odpowiadają tak, że jesteś rzeczą i trzeba cię przetestować. I najgorsze jest to, że oni to serio mówili poważnie, oni nie żartowali. No, to jakiś taki mini trend powstał, no. Później, kochani, była sytuacja, że woła mnie tata w domu, że ktoś zadzwonił do naszych drzwi. Ja podchodzę, tam patrzę, kto to jest. I okazało się, że to byli świadkowie Jehowy. I ci świadkowie Jehowy powiedzieli, no, że ja tutaj ich wzywałam i że oni przyszli do mnie. A ja mówię, ale ja państwa nie wzywałam. A oni mi mówią, że ja przecież do nich pisałam ze swojego e-maila. Ja mówię, że do nikogo nie pisałam. Ostatecznie okazało się, że właśnie to też byli ludzie z wykopu, natomiast śmieszna sytuacja wyszła taka, bo wiecie, do mnie świadkowie Jehowy nie chodzą chyba od 2 lat. Mama z nimi kiedyś porozmawiała, no i powiedziała, że mają tutaj nie przychodzić, bo i tak my jesteśmy katolikami i nie mamy zamiaru zmieniać religii ani wyznania. No i ostatecznie no, oni więcej nie przychodzili, dlatego ja byłam w szoku, że oni wtedy przyszli, no i oni powiedzieli, że mi życzą wszystkiego dobrego, ja ich przeprosiłam, no i takśmy się rozeszli. Później właśnie była ta sytuacja z tym, że nagle dostaję list do wezwania do zapłaty, co wam już mówiłam o tym, że to już było właśnie w ostatnim tygodniu nowenny, że trzeba zapłacić za kafelki, których ja nawet nie zamawiałam. No ten prawnik w ogóle na początku nie uwierzył, natomiast prawnik mnie w ogóle zghostował. Jemu wysłałam dokument właśnie potwierdzający, że jakby, że sprawa jest na policji, że jestem serio nękana. Nawet na to nie odpisał, a dzisiaj już jest wtorek, a on do dzisiaj nawet się nie odezwał. Napisał nawet SMS-a, że proszę o informację zwrotną, a prawnik w ogóle nawet nic nie drgnął palcem, nawet nie odpisał, nie odzwonił, napisał SMS-a, nic. W ogóle cała ta nowenna była tak intensywna, że nawet przy tym przypływie gotówki mogłam sobie spełnić swoje małe marzenie, tak to powiedzmy, mianowicie roczny bilet do Energylandii kupiłam sobie razem ze swoją siostrą, także mamy bilet całoroczny, już byłyśmy teraz, odkąd mamy ten bilet całoroczny, czyli od w sumie 3 tygodni, byłyśmy już w sumie 3 razy. Mam nadzieję, że do końca tego roku uda się nam się tak z 2 razy tam wybrać. No natomiast a propos benzyny, bo tam trzeba też zapłacić za benzynę, kochani, na sam koniec, już w ogóle dzień po skończeniu nowenny, miałam sytuację, że miałam jechać w góry ze swoją rodziną I nie wiem, jak to się stało, ja nie wiem, o czym ja wtedy myślałam. Do diesla nalałam benzyny, także no później ci mechanicy, bo dzwoniłam do przeróżnych mechaników właśnie, bo do 24-godzinnych mechaników dzwoniłam, którzy są cały czas dostępni całodobowo. I pytałam, co ja mam zrobić. No i mechanicy mówili jedno, proszę zalać cały bak dieslem do pełna, bo ja zalałam tylko, ja miałam rezerwę, tam rezerwa była 5-6 litrów i ja dolałam 6 litrów benzyny, no mieszanka taka powstała. Dojechałam 3 kilometry nawet do domu na tym i dopiero później właśnie zadzwoniłam tam, no i oni powiedzieli, że mam dolać do pełna. No i nalałam tyle diesla, że w sumie wyszło mi pół tysiąca, także pół tysiąca jestem trochę w plecy. No i czekam jakby tak trochę, aż wykorzystam tę benzynę, bo teraz w ogóle auto jest u mechanika, no. Ale jeszcze właśnie jak związane z tą Energylandią, to pamiętam, nawet odważyłam się zagadać w ten Energylandię, co w ogóle w życiu bym nie zagadała do nikogo obcego. Zagadałam do ziomeczka, który mi się tam spodobał, ostatecznie ja mu się nie spodobałam, w sensie tam chodziło o to, o taką pomyłkę drobną, bo on się na mnie też patrzył, ja na niego, natomiast on mnie rozpoznał jako Najkę, a on mi się serio spodobał, no i tak to wyszło, no nawet nie udało mi się go zaprosić na kawę i trochę jestem rozczarowana, tak na zwykłą kawę, bez żadnego podobania się, tak trochę się rozczarowałam, przykro mi było. Miałam też, tak jakby, jak może już był tak 30 dzień nowenny, to później miałam ogromne pokusy do takich rzeczy, <laughs> ja może nie będę mówić, związanych z nieczystością, naprawdę masa tego była, tak praktycznie dzień w dzień były takie myśli okropne, takie naprawdę, ja miałam dość czasami, serio, bo to takie naprawdę widać było, że szatan chce, żebym upadła. Naprawdę masa tego była, tak, ale zauważyłam, że podczas tej nowenny praktycznie raz w tygodniu przynajmniej byłam w spowiedzi, także bardzo fajnie się cieszę. No, w ogóle jeszcze jak byłam w tej Energylandii z 2 tygodnie temu, to w ogóle mama mi wysyła list, w sensie wysyła mi SMS-em list, zdjęcie listu, że dostałam wezwanie jako świadek w sprawie jakiegoś tam, to co Omzrik gada, więc wreszcie coś się dzieje, wreszcie ten Omzrik się ruszył, wreszcie ta sprawa poszła do prokuratury. To też bardzo dziwne, bo jak to policjant powiedział, no nic mi nie mają prawa zrobić, jedynie co to mnie przesłuchać i w sumie pewnie na tym się skończy, bo Omzrik bardzo manipuluje treściami, także no i najwidoczniej ten Omzrik jest tam znany tym policjantom. I jeszcze co ja miałam powiedzieć, no właśnie w ogóle cała ta nowenna była taka, że ja stałam się bardzo odważna, strasznie pewna siebie i to jest właśnie takie podsumowanie całej tej nowenny, że ja zaczęłam nawet zagadywać do obcych ludzi, po prostu ktoś coś gada, a ja nagle, no przepraszam, no a nagle ja zaczynam o czymś gadać, tak po prostu, nie wiem, komu się podoba w Energylandii, komu nie, na ulicy coś zagaduję, po prostu to są naprawdę cuda, których bym się po samej sobie nie spodziewała nigdy. Stałam się też bardziej wrażliwa na dobro, widzę więcej dobrego. W ogóle były też takie dni, ale to były maksymalnie 3 dni podczas tej nowenny, że był taki spokój, że się totalnie nic nie działo.
Mianowicie to były takie momenty, że mogłam sobie pójść na koc, poczytać książkę i spędzić randkę sama ze sobą. Zabrałam samą siebie do restauracji, czego bym w życiu nigdy nie pomyślała, że to zrobię. Naprawdę bardzo fajny to był czas. Poznałam dzięki tej nowennie lepiej siebie. Poznałam, czego ja oczekuję, czego potrzebuję, jaka ja jestem w środku, jak lubię spędzać czas, czego nie lubię, co mi poprawia humor, kiedy bardziej kwitnę, kiedy mniej. I to był czas, który był bardzo, bardzo dobry dla mnie. 54 dni, ale naprawdę serdecznie każdemu polecam. Natomiast jeśli chodzi w ogóle o samą intencję tej modlitwy, no to jeszcze nic nie miało miejsca. Natomiast jeśli chodzi w ogóle o to, że ja się tam modliłam właśnie w tej intencji, to no powiem szczerze, miałam większą możliwość poznania mężczyzn, w sensie ciągle kogoś poznawałam, czy to na mieście do mnie ktoś sam podbijał, czy to właśnie w parku, w Żorach, gdy byłam, jakiś ziomek do mnie podbił, czy to właśnie w ogóle ktoś do mnie sam napisał. Naprawdę ja takiej sytuacji w życiu bym nie miała. Ja jestem w szoku. Bardzo fajny. Ktoś tam za oknem mi krzyczy, ej. Także to był jeden z lepszych czasów w moim życiu, najbardziej intensywny okres chyba w moim życiu, jaki mógł być. Lepiej dzięki temu okresowi poznałam siebie. No, natomiast tak na koniec wam powiem jedną rzecz. Jest takie dziwne uczucie, jak się skończy nowennę, że ma się wrażenie, że trzeba znowu się modlić, w sensie, że chodzi o to, że nowenna na niego została zakończona i jakby ja mam wrażenie, że wtedy byłam najbliżej Boga w całym swoim życiu. I jakby trochę mam ochotę zrobić drugą nowennę, w sensie odmówić drugą nowennę. No dzisiaj jest drugi dzień, jak nie odmawiam nic, tylko ewentualnie się modlę przed snem i to jest tyle. Także ja nie wiem, takie dziwne uczucie, jest taka pustka w sercu, że mam ochotę znowu odmówić nowennę. Natomiast mam takie trzy intencje, w których bym chciała i muszę z tego wszystkiego wybrać jedną. Nie wiem, ja nie wiem. Natomiast chodzi o to, że tak mi już brakuje tej nowenny. Przyzwyczaiłam się do niej. No. Dobra, kochani, to jest chyba najdłuższy filmik na moim kanale. Nie, bo kiedyś był dłuższy o mojej babci. No, ale w każdym razie cieszę się, że odmówiłam tę nowennę pompejańską, że dobrnęłam do końca, że dzięki niej się tak poprawiłam, jestem bardziej cierpliwa, taka bardziej uprzejma, wyrozumiała i pewna siebie i tego potrzebowałam. Ja nigdy nie sądziłam, że będę tutaj w tym miejscu, gdzie teraz jestem. To jest najlepsze uczucie, jakie może być. Jestem z siebie bardzo zadowolona i z tego, że mi Maryja pomogła w pewien sposób, czy to widoczny, czy to niewidoczny. Jestem również dumna z tych wszystkich sytuacji, które miały miejsce, z tych również hejterów, bo dzięki temu zdałam sobie sprawę, jak bardzo silna jestem psychicznie. Natomiast taka śmieszna anegdotka, którą zobaczyłam właśnie, gdy zaczęła się ta właśnie, gdzie ci hejterzy zaczęli do mnie wypisywać, to weszłam sobie na wykop i jak się wpisało Najka, to ktoś tam napisał: całej tej afery z Najką by nie było, gdyby ona była brzydka i gruba. To nikt by na nią nie zwracał uwagi. Tak nie, że mnie to rozwaliło.
Jeden hejter, może coś dobrego wreszcie coś ktoś powiedział, nie wiem. Natomiast tym oto akcentem kończę i serdecznie Wam polecam nowennę pompejańską. Nie wiem, jaką tam nosicie intencję w swoim sercu, czego potrzebujecie, czego nie. Natomiast wiecie, Maryja czyni cuda i prędzej czy później i tak to do nas dotrze. Maryja działa w pewien inny sposób, bo Bóg jakby odpowiada na nasze modlitwy troszeczkę inaczej, niż my byśmy chcieli. Natomiast ja jedno muszę sobie samej powiedzieć, bo może kiedyś już to będę widzieć. Uzbrój się, Najka, w cierpliwość i proszę Cię, bądź jeszcze bardziej cierpliwa, a wszystko przyjdzie w swoim czasie. I to chyba na tyle. Kochani, dziękuję serdecznie wszystkim, że jesteście. Pamiętajcie, że możecie wspierać mój kanał. Link do donate'ów jest w opisie. Fajnie, że jesteście. Jak macie jakieś świadectwa po nowennie pompejańskiej, napiszcie obowiązkowo w komentarzu. Czekam na te wasze komentarze. Chętnie się znowu zainspiruję. Może znowu zmobilizuję się do drugiej nowenny. Cieszę się, że jesteście i szczęść Boże.